Jeszcze może nam o nim powie ta tabliczka coś więcej. Sala tronowa króla Zory. By usłyszeć królewskie proklamacje, stań na platformie i z nim pomów. Więc owszem, tu się z nim gada znów na dystans i co powie tym razem na przykład. Ach, moja słodka księżniczka Ruto. Gdzie się podziała? Tak się martwię. A, czyli mu chyba córka zniknęła, bo tak się martwi. W sumie sam to powiedział te same słowa dosłownie kilka sekund temu. Więc to nam więcej teraz nie powie. Za to teraz co mogę zrobić, tak powiem, wziąć udział w pewnej jeszcze minigrze, która tutaj no, jest jakby organizowana w tym miejscu. I jej jakby gospodarzem jest ten oto pan tutaj. Gra w nurkowanie 20 rupii, zagrasz? <laughs> To tak wygląda, jakby to było jedno zdanie, że gra w nurkowanie 20 rupii, zagrasz? Tak to trochę dziwnie tutaj brakuje tej kropki, tych znaków interpunkcyjnych, coś takiego. Okej. Dobra! Zbierz wszystkie rupie, które stąd wyrzucę. Masz na to określoną ilość czasu. Gdy już je wszystkie zbierzesz, wróć tutaj. Dam ci coś bardzo fajne, bardzo ładnego. Okej, ładnego. A czym fajne może być ładne i ładne może być fajne, więc przypuszczam, że też tak to można nazwać. Więc tak, ten gość zawsze wyrzuci 5 rupii niebieskich tutaj do wody. I akurat ta minigra jest łatwa, mamy tutaj na ich zdobycie łącznie aż 50 sekund. Jest to, uwierzcie, bardzo dużo czasu. No, z tą grą nie powinniście mieć w ogóle żadnych kłopotów. Bo też te rupie są ogólnie całkiem blisko siebie tutaj umieszczone, nigdy się one za bardzo tam nie rozpraszają pod wodą, więc ta gra nie powinna być kłopotem. No to tym bardziej, skoro no, też takie rupie często są tuż, no, dwie tuż koło siebie i można je jednocześnie takim jednym zanurzeniem zdobyć. Hej, moje gratulacje! Mam dla ciebie coś bardzo ładnego, przyjdź po to! Czyli okej, już no, znów muszę nam na górę wędrować i w sumie to jest jedna rzecz, której w tym miejscu nie lubię za bardzo. Otóż w tym miejscu trzeba, tak właśnie trzeba często iść z góry na dół i z góry na dół i z dołu na górę i z dołu na górę i z góry na dół i tak trzeba jakby tak krążyć. No w jedną i w drugą stronę, tak trochę trzeba jakby taki mały backtracking cały czas zaliczać i trochę to jednak się po jakimś czasie staje nieco uciążliwe, nieco irytujące, ale jeszcze to nie jest koniec świata, to jeszcze... No, z tym idzie tutaj wszystko przeżyć, więc okej. Teraz oczywiście odbiorę tę nagrodę od tego oto pana Zory. Co za nurkowanie! Proszę weź to! To łuska z naszego ciała. Mając to, będziesz mógł nurkować znacznie głębiej. Srebrna łuska, owszem, jak nam Zora powiedział, no z nią możemy osiągnąć no większe jeszcze głębiny tutaj w jakichś tam wodnych zbiornikach. I akurat ta łuska będzie dla nas bardzo ważna, chyba bez niej nawet chyba nie można tej gry przejść, bo mniej więcej za jej pomocą musimy zdobyć jedną ważną, kluczową rzecz, jeden kluczowy przedmiot. On będzie krył się po drugiej stronie tego to przejścia tutaj, które tam właśnie pod wodą widzimy.
I nagle się wynurzamy tutaj na jeziorze Hylia i tam jeszcze widziałem pod wodą, że tak, tu jest buteleczka i w buteleczce tam chyba coś się kryje. Czyżby jakaś wiadomość? Jakieś message in a bottle? Masz pustą butelkę! Włóż coś do środka i użyj wciskając C. Co? Coś już tam jest? I w ogóle Link ma tu taką pozę, on taką pozę ma jakby tak, nie wiem, się, nie wiem, wychwalał tę butelkę, że chwalmy pana za tę wielką butelkę, albowiem jest to piękna i twarda i błyszcząca butelka. I chwalmy korek, gdyż jest to bardzo wytrzymały korek i nic go nie powstrzyma przed zablokowaniem tej butelki i no... coś takiego. I chwalmy oczywiście papier w tej butelce, albowiem w nim można zawrzeć wiadomość od Pana. W nim Pan zostawił wiadomości dla nas. Nie wiem, taką ma pozę Link z tymi rękami tak w górę podniesionymi. Takie w górę serca! To jest dosłownie w górę serca, raczej w górę butelki. W górę butelki z wiadomością. Dobra, więc akurat tę sobie wiadomość za chwileczkę przeczytamy sobie. Jak tylko sobie tutaj, no, jak tutaj tylko wyjdę na ląd, bo oczywiście nie bardzo mogę to sobie w wodzie wyczytać. Co my tam mamy? Heł? Zdaje się, że coś już jest w tej butelce. To jest list. Pomóż mi, czekam na ciebie wewnątrz brzucha Lorda Jabu-Jabu. Ruto. PS. Nie mów mojemu ojcu. Czyli ktoś ma kłopoty, ale nie chce się dać uratować przez ojca, przez kogoś no, z bliskiej rodziny, to trochę dziwne. Też tym bardziej, że jest to tam królewska rodzina, więc ciekawe czemu tak to wszystko jest ujęte. I tak jeszcze może zanim mu pokażę tę wiadomość, no ten liścik, to jeszcze jest jedna część serca, owszem, kolejna część serca, również do zdobycia tutaj właśnie na posiadł Zory, no bo chyba tak właśnie to będę nazywał, także posiadł, bo tam był ten skrócik posiadł Zory i to mnie po prostu trochę rozwala. Okej, więc tak, teraz mamy tak, to oto pochodnie z ogniem, które musimy tutaj poprowadzić niżej. Za pomocą oczywiście naszego patyczka i teraz tak stąd. To nie jest łatwe, ale jednak jest to jak najbardziej wykonalne. Musimy teraz tak ten ogień poprowadzić z kolei do pochodni. Nie, nie chciałem tego czytać! O, ledwo zdążyłem tak czy siak. Okej, tak jest tam koło tego sklepu pochodnia jedna. Kolejna będzie tutaj na wodzie. I dwie będą za tamtym wodospadem. Jeżeli się je wszystkie podpali, tu się wszystko zaliczy, to stanie się... To skrzynka się pojawia, mrodzi z niczego. No, chowaj kija, bo jeszcze go stracisz.
Więc jest animacja i światełko, animacja i muzyka, animacja i muzyka i światełko i co to może być? O, jest, tak mówiłem przed chwilą, dosłownie kolejna część serca. No, jak mówiłem, no tego dzisiaj się dużo zbierze, już mam tego 8 i akurat dzisiaj, no jako że już wejdziemy do kolejnego podziemia, no w tej grze, to jeszcze stamtąd no, zdobędę jeszcze jedno serce, jeden zbiornik, więc no jak mówię, tych serc łącznie na końcu dzisiaj będę mieć 9. Nie chcę tego sklepu, nie chcę tej tabliczki czytać, nie wiem czemu zawsze mi gra jakby tak zmusza do tego, że o, masz to czytać, bo jest po drodze twojej, coś takiego, dobra. Więc teraz może będzie dobra chwila na pokazanie królowi tej wiadomości. Teraz się tym mogę zająć. Królu, masz wiadomość! Hej, ten list to od księżniczki Ruto. Spójrzmy. Jest wewnątrz Lorda Jabu-Jabu? To niemożliwe. Nasze opiekuńcze bóstwo, Lord Jabu-Jabu, nigdy by nie zjadł mojej Ruto. Ale odkąd ten obcy Ganondorf tu przybył, Lord Jabu-Jabu zaczął dziwnie się zachowywać. I wszystko jasne. Oczywiście pójdziesz szukać Ruto. Pff, nie powiedziałem, że pójdę, po prostu pokazałem ci liścik i że o, znam sytuację, w jakiej jest twoja tam córeczka czy coś. A ten od razu, a czy wiem, że jesteś królem, a tak trochę niegrzecznie, że o, od razu ci każę robić to, że o, robisz to, bo jak nie, to cię dam cię rekinom na pożarcie, nie mam pojęcia. Zatrzymam ten list. Ty weźmiesz tę butelkę, w której on był, tylko z szacunkiem. Proszę znać moją księżniczkę Ruto. I to już! Zorro! <laughs> Zorro? Czy on mnie nazywa Zorro? Czy on mówi na mnie lis po hiszpańsku czy coś? I to jest... Okej, to jest niepotrzebnie powolne. Blip, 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 blip. Okej, wiem, piękny komentarz. I tak, ta butelka oczywiście, no, i my ją sobie zachowamy. I to jest trzecia, oczywiście, z czterech butelek, które można w tej grze łącznie zdobyć, więc mamy już 3 z 4 i akurat tej butelki, jeżeli się chce tę grę do końca przejść, to tej butelki nie można nie zdobyć, bo ona jest, jak mówię, ważna, ona w sobie zawiera kluczowy przedmiot, więc bez niego oczywiście tej gry przejść raczej nie można, bo nam by tam król tej drogi nie odsłonił. No a więc w takim wypadku jeszcze muszę znów zejść na dół, jak mówię, znów takie krążenie w kółko, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół, w kółko. Owszem, na dole jest jeszcze jedna rzecz, której będę właśnie potrzebować, no, przy tym całym lordzie Jabu-Jabu, jak go tam zwą. I będzie ją, powiedziałem, będzie ją, no, Link, zbierz coś, dziękuję. Będzie nią ryba! Masz rybę, użyj za pomocą C, a coś może się stanie. Wygląda tak świeżo i pysznie.
O, jakże to brzmi zachęcająco. No, dla Lorda Jabu-Jabu pewnie w szczególności to będzie zachęta, żeby tam nam może księżniczkę wypuścił, skoro on ją podobno, no, tam podobno połknął, czy coś takiego się stało. Więc też może coś będzie ciekawego w tych wazonach. Wątpię, ale zawsze warto jednak sprawdzić. I teraz już skoro mam tę rybę, mogę się udać na spokojnie do tego przejścia, które nam król odsłonił. Powolutku i też może przy okazji, skoro tam dochodzę, to też może jeszcze powiem o tym, że wiem, że też nie wysyłam tyle filmów, ile mógłbym normalnie, ale jednak też nie za bardzo jestem w stanie jakby znaleźć ostatnio czasu na nagrywanie i wstawienie filmów, ponieważ no jest taka trochę w domu sytuacja, że no ciągle jestem jakby taki zarzucany domowymi obowiązkami i też no moja rodzina nie jest do końca w najlepszej sytuacji, no jeśli chodzi o zdrowie, więc jednak tam też parę spraw w domu ja muszę tam zrobić dla nich chociażby, więc zrozumcie proszę, że nie zawsze za bardzo mam możliwość nagrywania tych filmów, bo też muszę tam trochę pomóc jednak rodzinie. Więc dobra, jest właśnie no, ta cała znowu fontanna, jest Lord Jabu-Jabu, taki pół wieloryb, pół hipopotam, bo ma taką trochę hipopotamią mordę i też tak trochę ma takie, mi się wydaje, że takie żabie oczka, takie żabie ślepia. I cóż, co go zachęci do tego, żeby on tam może nam uwolnił księżniczkę? Może ryba? Co powiesz na to, panie Jabu-Jabu? Ryba za księżniczkę? To chyba brzmi dobrze, nie sądzisz? Okej, chyba się zgodził. Albo nie. Albo nas po prostu wchłonie wraz z tą rybą. To jest sobie dziwne, że taka jedna ryba mała go w sumie zachęca do otwarcia paszczy. Chyba że jednak też jednocześnie patrzył na nas, że też nas chciał pożreć czy coś. W sumie za księżniczkę to też równie dobrze mógł nas zjeść przecież. Okej, więc mamy już trzecie podziemie. No nie wiem, czy to do końca podziemie, jest to oczywiście wnętrze Lorda Jabu-Jabu, więc nie wiem, czy to też do końca można nazwać podziemiem, bo no to jest takie bardziej pod skórze, pod tkancze? <laughs> Nawet nie wiem, czy jest takie słowo, ale wiecie, tak jestem pod takimi, nie wiem, tkankami, komórkami, takie właśnie cielsko, jestem we wnętrzu czegoś, więc trochę ciężko jest to takim trochę nazwać podziemiem, więc tak, muszę... Teraz muszę w to coś trafić nasionkiem z procy. I tak, to jeszcze mamy takich oto nowych, owszem, przeciwników. Są to, jak je zwą, szabą. Jeśli spróbujesz to przeciąć, odbije się od ostrzału. Od ostrzału, nie ostrzału.
Owszem, takie sieknięcie, taka bańka, no od razu, no, pęka, zanika. I owszem, te bańki was jednak ranią, jeżeli się wejdzie w kontakt z nimi. To jest znowu nowy wróg, jest to chyba Biri. Tak, Biri, taka oto latająca meduza. Jeżeli tego dotkniesz, to porazi cię prąd. No owszem, akurat na tę meduzę teraz nie bardzo mam żadną broń dostępną. No niby w nie mogę trafić procą, jednakże one są na takie procy odporne, więc proca na nie akurat dużo nie da, więc nie będę tam się z nimi jakoś tam bawił, wolę jednak ich unikać. No i co ja widzę, chyba się zguba znalazła. Całkiem szybko, tak szczerze mówiąc. Ty? Kim jesteś? Jestem Ruto, księżniczka Zor. Co? Mówisz, że mój ojciec cię prosił, byś tu po mnie przyszedł? Nigdy nie prosiłem, by ktoś to robił. A ten list? List w butelce? Nie mam pojęcia, o czym ty mówisz. Mój ojciec martwi się o mnie? Gwiżdżę na to. Wow. Okej, to... Okej, tego trochę nie przewidziałem. Jakkolwiek i tak nie mogę... Czekaj, jakkolwiek i tak nie mogę iść teraz do domu, a ty wynoś się, rozumiesz. No nie, bo tak trochę to... To pierwsze zdanie tak trochę dziwnie brzmi z tym jakkolwiek na początku. Takie jakkolwiek i tak, jakoś tak to trochę dziwnie to zdanie ułożyła. O pff. I ojejku, niezdara, weszła w tę dziurę i wpadła tam na dół. No cóż, tu chyba już nie ma nic innego do roboty. Okej, tu już widzę, że tam meduza mnie ściga. Link, nie namierzaj w to, spadnij na dół. No i czekała tu cały czas, zamiast, nie wiem, uciekać czy coś. O, meduza, daj mi ten spokój, daj mi z tą... Z Ruto pogadać, bo tutaj stoi i jeszcze pewnie mnie potrzebuje czy coś, nie wiem. Może nie tyle ona potrzebuje mnie, co król potrzebuje jej i też król potrzebuje mnie przy tym oczywiście. Nadal się tu kręcisz? Powiedziałem, żebyś się wynosił. Nic mi nie jest. Od dziecka wchodziłam do brzucha Lorda Jabu-Jabu, ale... Lord Jabu-Jabu jest dziś jakiś dziwny. Są tu elektryczne meduzy i jakieś dziwne dziury. Na dodatek mój drogocenny kamień... No ale to nie twoja sprawa. Znowu mówię jakkolwiek. Nie wiem, czy to jest jakieś, nie wiem, niepowiedzonko, jakiś jej zwrot, którego ona zawsze używa na końcu czy na początku zdania. Nie wiem. Nie, nie pójdę bez ciebie. Tak się o mnie martwisz, zatem uczynię ci zaszczyt zaniesienia mnie. Jakkolwiek, po raz trzeci w ciągu tych 2 minut chyba to powiedziała. Nie wyjdę, zanim nie znajdę tego, czego szukam. Przyjmij to do wiadomości. Ta, zaszczyt noszenia księżniczki. Owszem, teraz ona siedzi sobie na tutaj tych tkankach, czy czymś takim i możemy ją sobie nosić.
A czy ona nam się akurat przyda w tym miejscu do kilku różnych rzeczy, więc bez niej jednak ani rusz w tym miejscu? Mniej więcej też tak, jej można jako broni też użyć, co jest ciekawe, że ona też jako broń służy, że mniej więcej ją można te bańki też tutaj jakby przebić. Może się uda, zobaczymy, czy rzucę. Rzuciłem i bańka znika, to po prostu jest świetne, że jej można tak właśnie jako broń użyć, że ją można tak właśnie miotać po terenie jak szatan i ona tam, no, wyrządza wrogom krzywdę. To jest po prostu śmieszne jak dla mnie, że tak się traktuje o wielką, kurczę, królewską mość czy coś. Dobra, więc teraz może ją tam na górę zrzucę. Oj, to jeszcze może tak sobie naszykuję jeszcze te orzechy deku, bo one też są tutaj dobre na niektórych przeciwników. Jednym z nich właśnie jest ten tutaj, który tak się kryje pod ziemią. Jest to żądło. Zniszcz je, zanim do ciebie podleci. I owszem, żądło tak się normalnie kryje pod ziemią, ale można je wywabić takim oto właśnie orzeszkiem, wtedy się ono wynurza i owszem, no po tym wszystkim jest ono teraz no już zupełnie podatne na nasze ataki, no chociażby z procy. Uff, kolejny, okej, tego się trochę nie przewidziałem, chociaż to nie jest takie złe jak kisy czy coś. Te kisy naprawdę, mi już chyba do końca tego let's playa one w pełni podpadły. Już do końca let's playa sobie zapamiętam to, co one ze mną poczyniły, ze mną i moją psychiką przy tym oczywiście. Teraz tak was zestrzelę, tu właśnie jest bańka, ale ona nie jest przeszkodą jakoś wielką, więc mogę ją sobie tutaj odpuścić. Skąd się te nasionka wzięły? Trochę tak dziwnie z góry podleciały. I owszem, tu jest jeszcze skaltula na tej oto jakby tkance, po której można wejść, więc znów strzelimy. Teraz musimy ten poziom wody podnieść tym guzikiem. Czy tym guzikopodobnym czymś takim what is this I don't even? I to jest pierwsza z czterech złotych skaltul, które można zdobyć z wnętrza Lorda Jabu-Jabu. I owszem, wszystkie też można zdobyć od razu. Nie będzie to takiej skaltuli, którą dopiero potem będzie można zdobyć, jak się zgarnie jakiś nowy item, który będzie do tego potrzebny, więc okej. Buteleczka, szykuję buteleczkę na wróżkę, bo tu akurat zawsze się taka wróżka też spawnuje w jednym z tych dzbanów. Więc to mi się też pewnie kiedyś przyda. Teraz wróżkę sobie na potem naszykuję, sobie schowam, żebym potem jej niechcący nie użył, co byłoby niefortunne. Teraz mi się uda skok, zobaczmy, czy się uda skok! O, pięknie, Link! Pięknie się chwycił, tam trochę się zawahał, ale jednak pod takim kątem o ten skok mu się udał, więc nie ma co narzekać.